Czy wiecie, że mądre ustawienie pompy ciepła może zmniejszyć rachunki nawet o dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent? Czy wiecie, jaki udział w tym ma krzywa grzewcza? Dzisiaj Wam to wszystko wyjaśnię. Witam Was na kanale Pelsun, na którym tłumaczę zagadnienia związane z fotowoltaiką i pompami ciepła w prosty i zrozumiały sposób. Mógłbym zacząć tłumaczenie tego, czym jest krzywa grzewcza od jakichś naukowych, oklepanych definicji akademickich, ale nie na tym ten kanał ma polegać. Ten kanał ma wyjaśnić Wam te zagadnienia w prosty i zrozumiały sposób, więc zaczniemy od trochę innej strony. Wyobraźcie sobie, że mamy budynek. Na zewnątrz mamy zero stopni, a w, wewnątrz tego budynku mamy jakieś jedno pomieszczenie, w którym mamy zamontowany grzejnik o powierzchni metr czterdzieści na zero przecinek sześć metra. Teraz, jeżeli przyjmiemy sobie, że z takiego pomieszczenia na przykład ucieka nam tą zimową porą siedemset watów, to żebyśmy utrzymali prawidłową temperaturę, taką samą zadaną temperaturę w tym pomieszczeniu, potrzebujemy dostarczać do niego tyle samo energii, ile z niego ucieka, czyli również siedemset watów. Jeżeli będziemy dostarczali więcej energii do tego bud-, do tego pomieszczenia niż z niego ucieka, no to siłą rzeczy zacznie nam rosnąć temperatura. Jeżeli będziemy dostarczali mniej energii, no to pomieszczenie będzie się nam wychładzało. Dlaczego to tłumaczę? Bo zobaczcie, jeżeli mamy zamontowany tam taki grzejnik dwupłytowy i wypuścimy na niego temperaturę zasilania rzędu pięćdziesięciu pięciu spo-, stopni, a spodziewamy się powrotu rzędu czterdziestu pięciu stopni, to taki grzejnik będzie dawał nam tysiąc dwieście watów mocy grzewczej. W takiej sytuacji, gdzie z naszego budynku ucieka siedemset watów, a tysiąc dwieście dostarczamy, no siłą rzeczy budynek by nam się nagrzewał, to pomieszczenie. Więc rozwiązaniem jest to, że na przykład głowica termostatyczna zamontowana na tym grzejniku będzie nam go włączała i wyłączała, pozwalała na jego pracę i zaprzestawała na temu pozwoleniu na pracę. W takiej sytuacji przez godzinę taki, taki grzejnik pracowałby przez trzydzieści pięć minut pracy, a przez dwadzieścia pięć minut byłby zatrzymany, żeby utrzymać balans cieplny w tym pomieszczeniu. No i teraz co moglibyśmy zrobić oprócz takiego zwykłego włączania, wyłączania tego grzejnika, żeby bardziej zbalansować tą dostarczaną temperaturę? Zauważcie, że gdybyśmy do takiego samego grzejnika wypuścili temperaturę zasilania czterdzieści pięć stopni i spodziewali się temperatury powrotu rzędu trzydziestu pięciu stopni, to on generowałby już swoją moc rzędu siedmiuset dziesięciu watów. I w takiej oto sytuacji mielibyśmy zbalansowaną temperaturę w pomieszczeniu w sposób taki, że nasz grzejnik, a jednocześnie co za tym idzie i urządzenie grzewcze, pracowałoby po prostu z ciągłą mocą przez całą godzinę. I teraz to jest przykład jednego pomieszczenia. Nasz budynek, nasz dom jest trochę bardziej skomplikowany, bo mamy tam więcej grzejników, więcej pomieszczeń, różne ilości ciepła, które uciekają z różnych pomieszczeń, ale właśnie po to dla kultury pracy tego urządzenia szukamy zbalansowania tego dostarczania ciepła względem tego, co nam ucieka. I dlaczego dla pompy ciepła jest to nadmiernie istotne, bardziej istotne niż dla innych urządzeń grzewczych? Ano dlatego, że im niższą temperaturę z takiej pompy ciepła wyślemy, tym tak na dobrą sprawę ona będzie miała wyższą sprawność, co przełoży się dla Was na mniejsze zużycie energii. I zobaczcie, tutaj mamy przykładową wydajność grzewczą dla dwunastokilowatowej pompy Rotenso z serii Aquami. Jeżeli wypuszczalibyśmy temperaturę pięćdziesięciu pięciu stopni przy temperaturze zewnętrznej na poziomie zera stopni, to moglibyśmy się spodziewać współczynnika C O P na poziomie dwa dwadzieścia siedem. Jeżeli zmniejszymy tą temperaturę zasilania do czterdziestu pięciu stopni, to już współczynnik sprawności wzrośnie nam do dwa przecinek osiemdziesiąt jeden. I co nam to oznacza? Że mamy mniejsze zużycie energii o dziewiętnaście przecinek dwa procent prostym zabiegiem zmniejszenia temperatury zasilania o dziesięć stopni. No i teraz zauważcie, że na przykładzie naszego budynku i naszego pomieszczenia raz, że mamy niższą temperaturę, ilość ciepła, która jest potrzebna, jest dostarczana, jest właściwie taka sama, niezależnie czy nam szło te pięćdziesiąt pięć stopni, czy te czterdzieści pięć, no bo jeżeli puścimy za dużo mocy, to pompa po prostu popracuje, zatrzyma się, wyłączy, zaczeka, aż trochę tego ciepła z budynku ucieknie i załączy się na nowo. Więc dlatego dążymy do tego, żeby to wszystko zbalansować. Mamy taką sytuację, że mamy zmniejszone zużycie energii o około te dziewiętnaście przecinek dwa procent na tym konkretnym przykładzie, ale zauważcie też, że mamy taką sytuację, że w, w sytuacji niezbalansowanej nasza pompa pracowała przez połowę czasu, a przez drugą połowę była zatrzymana, a w sytuacji zbalansowanej nasza pro-, pompa pracowała w sposób ciągły, więc jednocześnie też pozwala to nam obniżyć moc grzewczą, którą pompa daje, obniżyć generalnie te wszystkie jej obroty. I tutaj na przykładu zauważcie, że jeżeli pompa jest przy swoich obrotach maksymalnych, to taką sprawność generuje właśnie na poziomie dwa osiemdziesiąt jeden, ale jak już zejdzie sobie do nominalnych, gdzieś tam jakichś tam normalnych środkowych obrotów, to współczynnik sprawności rośnie do dwa dziewięćdziesiąt sześć. I tu mamy kolejne zyski, które dzięki takiemu zbalansowaniu tej krzywej grzewczej, odpowiednim jej ustawieniu, możemy czerpać z tego, że będziemy mieli po prostu mniejsze rachunki. I o ile, jeżeli sobie porównamy te dwa osiemdziesiąt jeden do dwa dziewięćdziesiąt sześć, to wtedy to zużycie energii z tych dziewiętnastu przecinek dwa procent zmniejszy nam się o kolejne cztery procent do łącznych dwudziestu trzech przecinek trzy procent. Co jest całkiem fajnym wynikiem, no bo to prawie jedna czwarta mniej zużycia energii na cały rok. Na tym przykładzie wystarczyło zmniejszyć tą temperaturę zasilania na grzejniki o dziesięć stopni i już mieliśmy zbalansowanie. Tylko zauważcie, że jeszcze psoci nam tutaj sytuację temperatura zewnętrzna.
Bo raz mamy na zewnątrz zero stopni, raz mamy plus pięć, raz mamy minus dziesięć. No i teraz tak na dobrą sprawę ta pompa musi się nam dopasować do tego, jak, jaką temperaturę mamy za-, na zewnątrz, a jaką temperaturę ona wysyła na te nasze grzejniki. No i dla przykładu, jakbyśmy mieli minus dziesięć na zewnątrz, to z naszego pomieszczenia nie ucieka już siedemset watów, a na przykład te tysiąc pięćdziesiąt watów. Więc jeżeli tysiąc dwieście dostawaliśmy przy pięćdziesięciu pięciu stopniach, jeżeli siedemset dziesięć dostawaliśmy przy czterdziestu pięciu, to pewnie gdzieś to zbalansowanie będzie pomiędzy, w okolicach jakichś tam pięćdziesięciu stopni. Więc po to właśnie nam jest ta krzywa grzewcza, że w zależności od tego, jaka temperatura jest na zewnątrz, im jest niższa, tym więcej ciepła ucieka z naszego budynku i tym więcej potrzebujemy go dostarczać do pomieszczeń, to jednocześnie temperatura wody, którą wysyłamy na grzejniki, również się dopasowywuje. Im niższa temperatura na zewnątrz, tym większa temperatura wody, która idzie na waszą instalację. No i krzywą grzewczą ustala się u różnych producentów z reguły w podobny sposób, ale czasami nieco, nieco inaczej. Dla przykładu na, na pompach z Rotenso możecie ustawić sobie sami swoją krzywą, ustawiając po prostu cztery punkty. Pierwszy z nich na osi dolnej ustawiacie na przykład temperaturę minus piętnastu stopni. I ustawiacie sobie, że w tych piętnastu, minus piętnastu stopniach na przykład chcemy wysyłać te nasze pięćdziesiąt stopni na grzejniki. Potem ustawiamy sobie drugi z punktów, na przykład przy piętnastu stopniach na zewnątrz, że chcemy przy piętnastu stopniach mieć temperaturę rzędu trzydziestu ośmiu stopni. No i tak na dobrą sprawę to tyle. Przy tych czterech punktach ustawiliśmy tą naszą krzywą grzewczą. Wszystko, co będzie się działo pomiędzy, gdzieś tutaj na przykład w okolicach zera stopni, to będzie wyinterpolowana wartość gdzieś pomiędzy tymi dwoma wartościami. Pompa i sterownik będą sobie przechodziły płynnie w te ustawienia w ten sposób, żeby, żeby gdzieś tam dopasowywać tą temperaturę wody do tego, co jej zadaliście. Możecie również skorzystać z predefiniowanych krzywych grzewczych, czyli tak jak tutaj mamy taką tabelę, w której producent sam ustawił już krzywe grzewcze według niego dobre dla budynku i jak je czytać. Mamy osiem różnych krzywych grzewczych i mamy różną temperaturę zasilania, która wychodzi na, mm, na budynek w zależności od temperatury zewnętrznej. Tutaj mamy temperaturę zewnętrzną i zobaczcie, że jak mamy na przykład zero stopni, to na krzywej grzewczej numer jeden mamy pięćdziesiąt dwa stopnie zasilania na grzejniki, a na krzywej grzewczej numer osiem mamy trzydzieści siedem stopni, które idzie nam na grzejniki. I ta temperatura zmniejsza się nam w zależności, zmniejsza lub zwiększa w zależności od tego, czy na zewnątrz jest zimniej, czy na zewnątrz jest cieplej, tak jak tutaj.
A skąd my mamy wiedzieć, jaką krzywą grzewczą ustawić, którą wybrać i jakie ustawienia tam zdefiniować na sterowniku? To temat rzeka. Gdyby to była naukowa publikacja, to powiedziałbym, że projektant musi wyliczyć te dane, wartości i wtedy na tej podstawie musicie sobie je wprowadzić. Natomiast wiemy, jak jest w praktyce i w większości przypadków krzywą grzewczą ustawia się po prostu metodą prób i błędów. Czyli na zasadzie ustawiacie sobie jakąś pierwszą krzywą i obserwujecie. Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę na przykład te cyferki, które producent Rotenso nam dostarcza, ustawiamy sobie dla przykładu krzywą grzewczą numer pięć. I teraz wiemy, że przy zerze stopni na, na krzywej grzewczej wyjdzie nam te czterdzieści pięć stopni. Jeżeli okazuje się, że jest w budynku ciepło, jest fajna, komfortowa temperatura, to na przykład za tydzień czy za dwa tygodnie zmniejszacie sobie temperaturę zasilania, czyli jak widzimy, żeby z czterdziestu pięciu zejść na czterdzieści dwa stopnie przy zerze stopni, musimy zmienić numer krzywej grzewczej na szóstkę. Jeżeli po tym tygodniu, dwóch na tej kolejnej krzywej grzewczej dalej jest komfortowa temperatura, możemy próbować dalej zjechać w dół z tymi ustawieniami, żeby ta temperatura wody, która będzie szła na instalację grzewczą, była po prostu jak najniższa. Jeżeli dojdziemy do momentu, że zmienicie tą krzywą grzewczą, zmniejszycie ją i nagle w budynku budynek będzie niedogrzany, macie ustawione na przykład dwadzieścia jeden stopni, a ta, ta pompa pracuje, osiąga dwadzieścia i pół i nie może osiągnąć więcej, to to jest moment, żeby wrócić z powrotem ustawieniami do wyższej krzywej, po to, żeby to jest mniej więcej gdzieś ten, ten złoty środek, złoty punkt dla waszego budynku, że taka temperatura wody musi iść na grzejniki, żeby zapewniać komfortową temperaturę e, pomieszczeń po prostu wewnątrz budynku. No i po co tego szukamy? Szukamy tego po to, żeby jak najmniej energii zużywała nam ta pompa ciepła, no bo jak tutaj dowiedliśmy wcześniej, im mniejszą temperaturę zasilania dacie na grzejniki, tym mniej energii skonsumuje wasza pompa ciepła, dostarczając tyle samo energii cieplnej, która była potrzebna dla budynku, dla utrzymania tej komfortowej temperatury. Ustawienie całkiem proste, ustawienie, które nie wymaga jakiegoś dużego skom-, stopnia skomplikowania czy jakiejś wybitnej wiedzy tutaj o pompach. Wystarczy obserwacja i, i trochę pobawienia się tym sterownikiem po to, żeby, żeby dopasować tą krzywą pod siebie. No ale jak widać, całkiem warto. W tym odcinku na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!